Przyłapałam was na pieszczotach, tak? Przyłapałam was. Co to były za jakieś lizanki? Hmm? Ti? Mały? Ale lizanki. Jak mu dobrze, nie? Cudownie po prostu. Cudownie. No, przyłapałam. <laughs> Znowu. <laughs> Niesamowicie. Teraz idę do tych małych. Spokojnie, kochanie. Połóż się ładnie. O tak. Połóż się na kocyku. No widzisz, po co ty tak reagujesz strasznie nerwowo na łapanie? O, i znowu natychmiastowe włączenie motora. Natychmiastowe. Dramatyczna łapanka, krzyki, wrzaski. W pewnym momencie poddanie się, tak jest za każdym razem. I zaczynam mruczeć. I zaczynam mruczeć i się tutaj układać. Tak, no pięknie, połóż ładnie nóżkę. O tak, ślicznie. No widzisz. <laughs> No i taka to kiciunia, no. Ciężki temat. Ale nie strasznie jeszcze ciężki, bo jak widać, gołymi rękami ją w pewnym momencie mogę zawsze pomiziać, więc mogło być dużo gorzej. A ona się otwiera i może zaraz pokażę Wam, jak dostanę od Bogusi taką króciutką scenkę, która była absolutnym zaproszeniem do zabawy. A zabawa to już jest radość życia. To już nie jest tylko strach. No ale to, co ona robi tutaj, no to też nie jest takie, to, że ona mruczy, to wszystko jest ze strachu, że rozpłaszczona, że taka poddana. To jest wszystko ze strachu. No ale a teraz łapki rozszerza tutaj pazurki. Natomiast no po prostu jest to jakaś droga. Jest to jakaś droga, którą ona musi przejść. No ja uważam, że tak należy robić, żeby jednak ją uczyć tego kontaktu z człowiekiem. No ale to też dlatego, że to jest dom tymczasowy, prawda? I że tutaj No nie powinna siedzieć miesiącami, czy rok, czy dwa, czy ileś, no przecież to sobie nie wyobrażam. Ten pokój, jak się zwolni, no to powinny tutaj się pojawić inne kotki. Ja wprawdzie od razu zastrzegam, że bardzo chciałabym mieć przerwę, że potrzebuję bardzo mieć przerwę, ale zobaczymy, jak to będzie. Chociaż krótką taką, chociaż krótką przerwę parodniową. No ale potem się pojawią jakieś koty, które no po pierwsze nie wiadomo, czy się dogadają z nią, bo ona się dogaduje pięknie. <laughs> Cześć, Wiesiu. Oj, Wiesiu się kamerą interesuje. Zaraz może być różnie. Tak pięknie wygląda, powinnam go nagrać, ale nie mam jak. I moje okulary. I co ja mówiłam? No i tak, no to już mówiłam chyba któryś raz to mówię, tak, że pojawią się kotki, które mogą się nie dogadać, które mogą być chore i ją zarazić, więc no nie jest to komfortowa <laughs> sytuacja. O mój Boże, co tu się takie fajne rzeczy dzieją, a ja nie mam jak pokazać. Może się znowu zadzieją, to pokażę. W każdym razie kiciulka, o. Co ty? Co ty, masz katarek? Co się stało? Nie, nie masz katarku, nie masz. Teraz się zaplułaś tak z tego strachu. Oj, z tego strachu się kotek zapluł. No i zobaczcie, ją można normalnie przecież głaskać całą dłonią, wszędzie. I po główce, i tak dalej. Także taki to jest po prostu zawodnik. Ojejku, jaka moja kochana. Zaraz sobie pójdziesz. Tu chciałam pokazać Wiesia, który tutaj, o, moje okulary. To ja też taka mądra jestem, że tak zostawiłam okulary. O, i wszystkie kotki dostały nową zabawkę. <laughs> Ciotki Gosi okulary. Tak, piękności? Piękności. Coś nowego, widzicie, postawiłam inaczej drapak. Już jest niesamowitą atrakcją. Także koteczki mają, bo jedna pani pytała, odkryte kuwety. I mają żwirek bentonitowy, który jest, uważam, najlepszy dla kotków. Mają słupeczek, który uwielbiają. One uwielbiają wszystkie zabawki. I to jest przepiękne, że one uwielbiają tutaj wszystkie zabawki. Moja malutka moja. A ona się po prostu godzi na to wszystko. I ja jej nie muszę ani trzymać. Leży jak taka, o, patrzcie, jak taka kłoda.
<laughs> No. Wiesiulku, piękny jesteś, wiesz o tym? Piękna kicia. Widzisz, mam tutaj Gajunię, tak? No dobra, Gaja, możesz iść. Chcesz iść? No proszę. Możesz sobie iść. No, możesz iść. Nie bój się. Możesz sobie iść. Nie chcesz? Hmm?
No, idziesz? Możesz iść, proszę. Tak, możesz, no. Ja ciebie nie trzymam. Jak masz ochotę. Chociaż wiecie, po takiej sesji ja zawsze mam taką zasadę, że kotka odstawiam na swoich warunkach. Czyli to ja go puszczam. On, żeby wiedział, że nie uciekł, tylko ja go puszczam. A ona tak się zachowuje w tej chwili, jakby jej było dobrze. Ale też nie chcę przesadzić. No zobacz, kto tu przyszedł do ciebie? Nasz piękny. No możesz iść. Proszę. Idziesz? No proszę. Jeszcze mogę kotka pogłaskać. O, jak ładnie leżą dwa kotki. No, możesz sobie iść. Widzisz? Jesteś nawet nie na kolanka, tylko osobno. Tak? Pięknie. No niesamowicie fajnie. <laughs> No i kolejna sesja za Kiciunią. Ja naprawdę jestem jej wdzięczna, że ja mogę gołymi rękami to robić. No, możesz iść. Idziesz? Ona wcale nie chce, słuchajcie. Wcale nie chce iść. Siedzi jak czop. Tak? No, zobaczymy, co zrobisz. Bo ja teraz wstaję. Wiesz, schowam tą rękawicę. No proszę, mogę ciebie pogłaskać normalnie, tak? No proszę, jaka dzielna kicia. Jaka dzielna, będą z ciebie ludzie, będą. No i teraz weźmiemy wędeczkę i się pobawimy z kotkami. A ty dalej, widzę, siedzisz. Niesamowite. Niesamowite. Już czekajcie, mi się tu zaplątało. Tutaj Zuzia się bawiła i wszystko się poplątało.
No, patrzcie, siedzi jak czop. Siedzi jak czop po prostu. A my się tu pobawimy i zobaczymy, co ona zrobi. Nie wiem, czy to jest dobre ujęcie. Ja raczej wezmę tą kamerę, ale to już może być niestety dla niej za dużo. Jeszcze spróbuję tutaj ją pogłaskać. Spokojnie, już się znowu boisz? Tak, już się znowu boisz, Kitka? No, Kitka. No śliczna, no widzisz. No śliczna, tak. Jestem z ciebie dumna, to jest wspaniały akt odwagi, że ty nie uciekłaś. Brawo, słoneczko, brawo. No chodź, zostawimy kamerkę tutaj, żeby lepiej tutaj było widać, jak się bawimy z koteczkami. Nie wiem, co tam widać. Gajunię też widać, tak? Wszystkich widać. Schowamy te motylki, bo one nie są chyba najlepszą zabawką na świecie dla was. A wszystkie ciotki denerwują, bo krzyczą. No, dawać, dawać, dawać. Dawać, dawać koteczki. Nie będziecie ganiać naokoło. Wszystkie będziecie <laughs> ganiać naokoło. Tak, to są młode koty. One potrzebują zabawy, one potrzebują drapaków, potrzebują tuneli, namiotów, piłeczek i wszystkiego i tak dalej. No i potrzebują bardzo relaks drapaka, bo go kochają. Tak? Bardzo potrzebują. <laughs> To co? Popatrzcie, jak Gajunia siedzi, ale niesamowite to jest, że teraz jakbym się znowu zbliżyła, no to pewnie znowu byłby problem, chociaż zaraz spróbuję to zrobić. No ale to jest taka codzienna praca. Codzienna praca, podczas której nieprzyjemne są te momenty łapania. No i też trzeba sobie umieć dać z tym radę, bo można być pogryzionym, podrapanym w jej przypadku. Także naprawdę trzeba uważać. Ja tam swoje ręce cenię, dlatego rękawica musi być na jednej ręce. Tak, Gajunia? Ty przysypiasz teraz? Nie daję jej tych wszystkich, słuchajcie, suplementów, dlatego że to by jeszcze bardziej ją... Chociaż mogłabym próbować podczas tych sesji głaskaniowej tam dać jej Zylkenę na przykład. Albo Calmvet. No i tak chyba zrobię. Nie chciałam ją stresować i też do pyszczka też się zbliżać ręką, bo to też jest niebezpieczne. Ale może będę już próbować. Tak?
Tak, kochane? Wyganiacze. Moje ganiacze, moje kochane. Dobrze, to my się tu jeszcze popieścimy troszeczkę, posiedzimy sobie z malutkimi. No i cóż, a żegnamy się z szanownym Państwem. Jeszcze Gajunia, jako ostatni element. Cześć, Gajuńku. No jak tam, mogę Ciebie pogłaskać? Mogę. No nie, no to jest ekstra, słuchajcie. Dzisiaj to jest normalnie taki postęp. Ale może też jej dobrze robią takie przerwy w tych sesjach głaskaniowych. Dzisiaj jest niesamowity postęp, proszę. Niesamowity. Także brawo, Gaja. Ty też brawo, ty mały rudasie. Piękny, piękny mały rudasie. Dobranoc, pa.